Siemaneczko moi drodzy, z tej strony ponownie ja, Dziubix, i witajcie na moim kanale Mój_Świat_Gier. Dziś ponownie widzimy się w LEGO Fortnite, w naszym otwartym świecie. Tu już udało mi się ukończyć wszystkie misje. No i cóż, pokażę Wam, co się zmieniło przez ten czas. Za wykonanie misji oczywiście otrzymałem lotnię i pierwszy talizman, więc mamy delikatnie więcej serc. Udało mi się znaleźć w skrzyni 4 sztabki miedzi bodajże i utworzyłem sobie miedziany miecz. Mamy trochę podstawowego ekwipunku przygotowanego na wyprawę, no ale to nie jest najważniejsze. W tym momencie lecimy do naszej wioski, którą udało mi się stworzyć i lecimy do niej. Chwilkę to zajęło, lekko rozbudowana. Już jakieś pierwszych ocaleńców mamy w wiosce, którzy dla nas pracują. Jeszcze nie zdążyłem tak naprawdę odebrać od nich zleconych materiałów, które mieli zbierać. No ale to już w dzisiejszym odcinku Wam pokażę. No i mam też przygotowaną pierwszą jaskinię, którą odwiedzimy, żeby zdobyć nasze metale. Poprzerabiałem też trochę mięsa, żeby jednak szybciej aż głód tutaj redukować. O, i są nasi ocaleńcy w wiosce, już mają swoje łóżka. O, kukurydza. Weźmiemy tego, weźmiemy ziemię, ci podziękujemy. Pogadajmy o robocie, pomóż wiosce. No i prace związane z zasobami. Rafinuj kamień, przyda nam się trochę kamienia. Przez ten czas. Tutaj weź nawóz, weź pszenicę, o, dzięki. Trochę zmienimy. Pogadajmy o robocie, pomóż wiosce, prace związane z zasobami. I te weźmiemy rafinuj kamień. O, utworzyłem też dwa takie budyneczki, w tym mamy skrzynki. I tu schowamy to, co się udało zdobyć. Klony kukurydza, klony kukurydza. Więc tu się różni. Mamy tu, a pióra były chyba tutaj. Udało się ich trochę uzbierać, dorzucimy wszystko. Musimy sobie nadpisać łóżko, tu się rzeczy już porobiły. O, moje łóżko już przypisane. No i co, moi drodzy? Wyruszamy tutaj do jaskini.
Ruszamy do jaskini na wyprawę. O, oznaczymy sobie tą stronę. Mamy kilo, mamy trochę drewna, żeby pobudować, ale akurat drewno jest najmniejszym problemem, bo mamy drzewo po drodze. Mamy marmurową siekierę i marmurowy kilof, więc na początek wystarczy, żeby te podstawowe metale wydobyć, żebyśmy za chwilę mogli zrobić sobie środki. Sporo marmuru i jak się nazywa tego się granitu mamy. Właśnie był akurat marmur. O, i biegniemy już do jaskini, mamy drewno, żeby w razie by sobie podbudować schodki. Mamy kuszę i miecz. Ale sobie podbudować po prostu schody podbudować. O, mamy brutala. To będzie też nasz dzisiejszy cel. Ale gdzie jest ta jaskinia? O. To w pierwszym momencie zrobimy chyba naszego brutala. Bardzo szybko się udało znaleźć. Mamy metalową tarczę, mamy miecz, mamy kuszę. Może uda się go pokonać. Może uda nam się go pokonać. Brutala też wciągniemy do lasu, bo przy jego szarżach będzie nam pomagał zdobywać surowce. Przy małej ilości wysiłku, więc to jest zawsze przyjemne z pożytecznym. O, wilk nam też delikatnie pomoże. Będzie go spowalniał. Wszyscy walczą z brutalem tak naprawdę. No i bardzo szybko zbieramy drewno. O, i kolejne. Kolejne drewno. O, nam się tu bełty zaraz pokończą w takim tempie. A, spokojnie. Będziemy sobie go wymieniać. Wszyscy są na brutala, brutal jest na wszystkich. Ale spokojnie, ostatnie 4 bełty mogą sobie dorobić. No i musimy już mieczem go uderzyć.
O, nawet przez tarczę nas potężnie uderzył. Tego się nie spodziewałem. Następnym razem chyba robię uniki. O, właśnie to. O! No i niestety zginęliśmy. Nie spodziewałem się tego ataku. Mają być tak pięknie. Skończyło się jak zawsze. No cóż, trochę za mało serca. O, nie przypisało nas jednak do łóżka. Więc wróciliśmy się w obozie ocaleńców. No trudno, spróbujemy jeszcze raz z tym brutalem, który był przy naszej jaskini. No cóż, no nie zawsze wychodzi zgodnie z planem. Trzeba chyba też jednak sobie zrobić lepszą kuszę, żeby zaraz nam się ta nie zniszczyła. Znaczy ta się zniszczy, ale żebyśmy mieli w zapasie. Do stworzenia. O, bełt i kolejny ocalenie. Będziemy mieli. I mamy, i pogadajmy o obrazie pracy, pomóż wiosce, związane z zasobami. No, rafinuj drewno. Tutaj trochę drewna niech nam nadrobi. My weźmiemy drewno i pióro, zrobimy sobie bełtu. Będziemy potrzebowali też kije. O, i liny, żeby zrobić tasiemkę do naszej kuszy, choć tu jest faktycznie dużo członków piór, a drewno. Zawsze mi się mylą te skrzynki. Zrobimy tak, będziemy potrzebowali. Nie, mamy suchą korzeń, zleciłem z suchego korzenia kije, więc to będzie wszystko, co potrzebujemy do kuszy. O, mamy kije. Weźmy to, zmienimy schemat, tasiemka. No i stworzymy jedną tasiemkę. Nie ma co tam więcej dawać. Odbierzemy to, zrobimy płyty marmurowe, żeby to się przerabiało i czasu nie tracić. Będziemy sobie później lepszą lotnię tworzyć, ale też musimy trochę surowców uzbierać. I teraz idziemy tu. Broń, kusza. Z którego łączyska teraz najlepiej. No jeszcze obrażenia, żeby były jak największe. Kolbę weźmiemy z suchokorzeniem i cięciwą. To był chyba na inny, ale cóż. A, miałem jeszcze zrobić bełtę, więc wracamy. No i zobaczymy, czy nasz brutal będzie w tym samym miejscu.
Tworzymy na zapas, tego nigdy mało. I pełny stack stworzony. Będziemy musieli sobie tak naprawdę potworzyć. Na razie będę odkładał byle jak tak naprawdę to wszystko. Później sobie zrobię porządek w tych skrzyniach, jak one też już będą większe. Mamy wszystko przygotowane. Idziemy do jaskini bądź ponownie na Brutala. Przemieszczamy się. Zobaczymy, co nam się uda. I będę właśnie tak nagrywał różne etapy, różne elementy. Teraz o, na przykład mamy element z Brutalem. Ciekawe, czy on jeszcze jest tu, czy gdzieś poszedł dalej. Surowce po nim jeszcze zostali po naszej ostatniej walce. A niestety nam muska brutala jest bardzo potrzebna do stworzenia lepszych amuletów. Tutaj ze zdrowiem. No, nie ma go już w tym miejscu, ale no nie będę go też szukał. Pójdziemy sobie na jaskinię, tak jak to było w planach, pozdobywamy surowce. Żeby stworzyć lepsze bronie, to sobie zmienimy już tarczę na pochodnie, mięso zostawimy. O, proszę bardzo. Teraz możemy tworzyć pierwsze schody nasze. W sumie, dlaczego nam nie świeci? O, nie dałem tej pochodni w końcu, że nie starczy. Są też kości trupa oczywiście w jaskini. Ale nam zależy na tym. Oj, nie. To bierzemy sobie. A, bursztynu przecież nie wydobędziemy. Najpierw musimy mieć metalowy kilo, żeby wydobywać swoje. Na początku przeszedłem przy skrzyni, w której trochę zasobów też było. I zdobywamy sobie miedź. Będziemy mogli sobie przepalać i budować sztabki. Sztabki bądź płytę metalową. A płyta metalowa to już obojętnie jaki metal. Wiadomo, że raczej z najsłabszego będziemy to robili.
I po prostu teraz skupiamy się na wydobywaniu wszystkich złóż, których tutaj będziemy mieli. O! Pająk, oczywiście pokonujemy. Siorbogrzyby też nam się przydadzą do eliksiru, czy do soków. I budujemy sobie schodki. Też będziemy pozyskiwali szybko surowce, które przydadzą się nam do rozbudowy. I wydobywamy naszą miedź dalej. O, tu sięgamy na szczęście, nie będzie trzeba dalszych elementów budować. Tu będzie trzeba jeszcze chyba powoli pewnie wybudować. Do tej ostatniej, tak, do tej ostatniej rury się nie dostaniemy schodami, ale to sobie wybudujemy średnią podłogę i dostaniemy się. O, tutaj trzeba w ten sposób. O, tu mamy kościotrup już czeka, żebyśmy go pokonali. On chyba jeszcze nas nie widzi, no ale my go widzimy. O, i trafiliśmy tym ostatnim. I pokonamy bardzo szybko. Tu musimy kolejnego pokonać. O, on tu już ma muszkę. O, zaraz, żeby szkielet nas nie pokonał. No, ale mamy drewniane muszki. Zawsze się trochę przyda. To będzie zawsze delikatnie więcej damage'u, ale my sobie poradzimy z kuszą i naszym mieczem. Stosują czasem uniki jednak, nie tylko hurę do przodu. O, tu zaraz dostaniemy z kuszy, a jednak nie. Mamy kolejne belki. Proszę bardzo, są kolejne surowce. Budujemy schody i wydobywamy to, co nam jest potrzebne.
Więc tak naprawdę teraz została nam eksploracja jaskiń, żeby wzmocnić trochę nasz ekwipunek. Wiadomo, że im lepsze rzeczy będziemy mieli, to tym łatwiej będzie nam pokonywać kolejnych przeciwników, będziemy mogli więcej surowców wydobywać. O, w ten sposób postawimy. No i teraz muszę jeszcze schody wbudować. Coś poszło niezgodnie z planem. Delikatnie nie trafiłem. Żeby jednak z tym brutalem trochę powalczyć, to trzeba mieć więcej zasobów. Lepiej być trochę przygotowanym na tą walkę. O, tu mamy gościa trupa. Szkielety, o, proszę bardzo, z kilofem. Bardzo szybko jasny rdzeń zdobyty. I też pozwoli nam kolejne rzeczy tworzyć. No i cóż, moi mili, nie będę was zanudzał już w tym odcinku. Zobaczymy się, gdy będziemy w stanie wydobywać klejnoty, eksplorować kolejne jaskinie, więc dziękuję za oglądanie tego filmu. Możecie zostawić łapkę w górę i komentarz. Trzymajcie się, cześć, piona, hej!